Byłam zaskoczona. Byłam zaskoczona tym, jak niewiele trzeba, aby wspierać zdrowie swojego serca. W jaki sposób? No, przez spacer właśnie. Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Gosia Pielichowska, a to jest Power Walk, czyli podcast w ruchu o zdrowiu. To co, ruszamy? Ruszamy. Cześć moi drodzy, jesteśmy właśnie w Lublinie, ja jestem teraz w wąwozie, za mną górka Globus, na której stawiam swoje pierwsze kroki, jeżeli chodzi o jazdę na nartach. W zasadzie to były moje pierwsze zjazdy właśnie tam, a teraz jesteśmy w wąwozie pomiędzy dwoma osiedlami i sobie tutaj przejdziemy. Bardzo ładne otoczenie, jest tutaj mnóstwo drzew, zieleni, taki przyjemny teren, więc sobie tutaj przejdziemy w tym naszym dzisiejszym Power Walku i porozmawiamy właśnie o tym, w jaki sposób, w łatwy sposób i jak niewiele potrzeba, aby wspierać zdrowie swojego serca. I tak jak w zeszłym tygodniu podjęłam temat tego, jak liczba kroków, którą wykonujemy w ciągu dnia, wpływa na ryzyko depresji na przykład, tak w tym tygodniu postanowiłam wziąć na tapet inną metaanalizę. Metaanalizę z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pod przewodnictwem profesora Macieja Banacha, w której analizowano, jak dzienna liczba kroków wpływa na ryzyko śmierci z powodu chorób układu krążenia. Choroby układu krążenia są jedną, w zasadzie najczęstszą przyczyną zgonów na świecie. I w Polsce, i na świecie statystyki te są całkiem podobne. I jeżeli jest jakaś interwencja, prosta interwencja, która ma niską barierę wejścia i może być wykonywana przez różne osoby, niezależnie od ich umiejętności, możliwości, to myślę, że warto takie rzeczy badać, warto o takich rzeczach mówić, bo naprawdę, tak jak wspomniałam na początku, ja byłam zaskoczona, jak niewiele potrzeba i jestem ciekawa, czy, wasz, czy wy też się zaskoczycie. Kilka słów wstępu. Czym są choroby układu krążenia? Bo to być może słyszeliście, tak krąży naokoło, <laughs> jak układ krążenia, ale właśnie, mówimy tutaj przede wszystkim o chorobach, które dotykają naszego układu krążenia, czyli układu tak krew, serce, tam gdzie ta krew nam krąży i dostarcza tlen oraz składniki odżywcze do różnych części ciała. I choroby układu krążenia to jest na przykład miażdżyca, czyli zwężenie naczyń krwionośnych tętnic poprzez blaszkę miażdżycową, co uniemożliwia dopływ krwi, na przykład do serca albo do mózgu. To może być choroba niedokrwienna serca, gdzie mówimy już stricte o sercu. To może być też nadciśnienie tętnicze, czyli zbyt wysokie takie, no ciśnienie, tak, zbyt wysokie takie parcie krwi, tak, na ścian, napieranie na to, żeby tą krew przepchnąć, co też jest dla nas niebezpieczne, o czym za chwilę powiem.
No i w związku z tym, że tętnice dostarczają tlen i są niezwykle ważne nie tylko dla serca, ale też dla mózgu, tutaj również możemy mówić o udarach, które następnie są leczone już neurologicznie, bo jest to układ nerwowy, mózg. No ale właśnie, jakie są konsekwencje chorób układu krążenia? Jeżeli mamy zwężone światło tętnic, czyli krew nie może nam efektywnie przepływać i docierać do narządu docelowego, żeby dostarczyć mu czy tlenu, czy składników odżywczych, no to jeżeli to dotyka serca, no to ryzykiem jest chociażby zawał serca, tak? No poważna sprawa. Taką najbardziej poważną konsekwencją jest oczywiście śmierć, tak? Która no, no jest jakby końcową, tak? Finalnym, finalnym rezultatem, bardzo tragicznym. I warto zatem poprzez dietę i styl życia wspierać swoje zdrowie, wspierać pracę serca, wspierać zdrowie tętnic po to, aby właśnie do tego nie dopuścić, nie dopuścić do tego, aby tego, tej krwi, tego tlenu w końcu zabrakło, czyli dbamy o drożność tętnic. Ale jeżeli mamy niedrożne tętnice, które doprowadzają krew do mózgu, no to po pierwsze pojawiają nam się takie trudności w koncentracji, zaburzenia pamięci, taka mgła mózgowa, że ja w sumie nie wiem, po co przyszłam do tego pokoju, coś chciałam, ale w sumie nie wiem po co. A konsekwencją już bardzo poważną jest udar mózgu. Udar mózgu może być niedokrwienny, jeżeli jest zwężenie tętnic, światła tętnic na tyle, że ta krew nie jest w stanie dopłynąć już do mózgu i zasilić go w tlen i inne składniki odżywcze. Bądź jeżeli jest to nadciśnienie tętnicze, czyli krew napiera z bardzo dużym parciem ciśnieniem, no to wtedy konsekwencją może być tak zwany udar, inny typ, tak zwany wylew, czyli wynaczynienie, taki wylew krwi do mózgu, którego konsekwencje również są poważne i potem już są leczone neurologicznie. No to więc pytanie, gdzie to się zaczyna? Zaczyna się od drożności tętnic, od tego, aby światło tętnicy było na tyle szerokie, żeby ta krew mogła swobodnie dopływać do naczyń, żeby ona nie płynęła z jakimś, wiecie, mocnym strasznie strumieniem, czyli jednak gdzieś w którymś miejscu musi być przyblokowana, żeby to nadciśnienie nam powstawało, ale też, na, ale też pytanie, a skąd się to zdrowie naczyń zaczyna? Ano, zaczyna się od stylu życia. Właśnie. Oczywiście są pewne predyspozycje genetyczne, na przykład do rozwoju nadmiernego, nadmiernego takiego stężenia cholesterolu, tutaj mówimy o jakichś hipercholesterolemiach rodzinnych, gdzie mamy nadmiar bardzo wysoki cholesterolu lipoprotein, w zasadzie mówiąc poprawnie, frakcji L D L, które transportują cholesterol do różnych części naszego ciała, ale to sprawia, że jeżeli jest go za dużo, że ten cholesterol, ta frakcja lipoprotein L D L osadza się w tętnicach i niestety tworzy te blaszki miażdżycowe, które utrudniają przepływ krwi.
Więc to się zaczyna, ale to jest jakby mały, mały procent ludzi dotyka to części osób, ale nie jest to aż tak powszechny problem. Największy udział w rozwoju chorób układu krążenia mają styl życia, nasza dieta, no i w kontekście stylu życia aktywność fizyczna, czyli to, co teraz robimy, spacerujemy. No i tak, jak myślicie, ile kroków potrzeba, aby już istotnie zmniejszać ryzyko śmierci z powodu chorób układu krążenia? To w tej metaanalizie pana profesora Banacha, pod przewodnictwem profesora Banacha właśnie zaobserwowano. I teraz kilka słów, zanim przejdę, bo już wiem, że bardzo, bardzo pewnie chcecie wiedzieć, jaki jest ten pułap tych kroków. Jeżeli się zastanawiacie, to dajcie znać w komentarzach. Ja sprawdzę potem te komentarze i kto będzie najbliżej tej liczby, którą powiem za chwilę, to wymienię go w kolejnym Powerwalku. Możemy tak się umówić. Nie uścisk dłoni, tak, tylko mogę poma-, pomacham, ale wymienię w następnym, następnym Powerwalku, kto będzie najbliżej. Więc kilka słów na temat samego badania, na temat samej metaanalizy. Była to metaanaliza, czyli jak już wiecie z moich poprzednich Powerwalków, analiza wielu różnych badań, z których możemy wyciągnąć bardziej konstruktywne, bardziej obiektywne wnioski. I tutaj wzięto pod uwagę siedemnaście badań kohortowych, czyli badamy pewną grupę w określonym czasie, zaczynamy ją badać i mierzymy czas do wystąpienia, do wystąpienia pewnych objawów choroby, e, czy no właśnie śmierci z powodu chorób układu krążenia, jak w tym przypadku, i analizujemy, o co tutaj mogło chodzić. W tym kontekście badano, jak liczba kroków przekłada się na ryzyko zgonu z powodu chorób układu krążenia. Też tam badano śmiertelność ogółem, ale skupiamy się dzisiaj na zdrowiu serca, więc o tym mówię. Wzięto pod uwagę dwanaście, siedemnaście, przepraszam, badań kohortowych o łącznej liczbie uczestników prawie dwieście trzydzieści tysięcy, więc całkiem sporo. Istotnym jest, że w tej metaanalizie uwzględniono badania, w których liczba kroków mierzona była za pomocą urządzeń, czyli nie na podstawie dzienniczka, nie na podstawie gdzieś tam pamięci tych osób, ile spacerujesz, no całkiem sporo, tak, powiedzmy dziesięć minut dziennie, tylko było to na podstawie tylko i wyłącznie urządzeń pomiarowych, co daje bardziej obiektywne, e, bardziej obiektywne pomiary i da, pozwala wyciągać bardziej obiektywne, konstruktywne wnioski. I teraz co się okazało? Na podstawie tychże siedemnastu badań kohortowych na prawie dwustu trzydziestu tysiącach osób zaobserwowano, że takim punktem odcięcia, tak zwany cut-off point, powyżej którego już obserwowane są pozytywne konsekwencje, można tak powiedzieć, pozytywne rezultaty, czyli pozytywny wpływ spaceru na choroby układu krążenia. Innymi słowy, powyżej pewnego punktu, w którym już zmniejsza się to ryzyko zgonu z powodu chorób układu krążenia, to było, uwaga, dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem kroków. Zaskoczeni. Ja byłam. Wydawało mi się, że to będzie gdzieś koło pięciu tysięcy. Tak jak zresztą w zeszłym tygodniu mówiłam o tym, jak liczba kroków przekłada się na ryzyko, e, depresji i, e, czy na zmniejszenie objawów związanych z depresją czy zaburzeniami lękowymi. I tutaj tym takim punktem odcięcia było te pięć tysięcy kroków, że powyżej już pięciu tysięcy kroków obserwuje się te pozytywne rezultaty, takie najbardziej pozytywne już powyżej siedmiu tysięcy. Natomiast tutaj w kontekście chorób układu krążenia zaobserwowano, że już wystarczy dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem kroków, żeby zmniejszać to ryzyko zgonu z powodu chorób układu krążenia. Dla mnie jest to niesamowicie ważna informacja, niesamowicie ciekawa, dlatego że pokazuje, że tak naprawdę nie musimy robić na jakichś nie wiadomo jakich przebiegów, ilości, liczby, przepraszam, kroków, żeby wspierać swoje zdrowie. Im więcej, tym lepiej, tak? W tej metaanalizie uwzględniono badania, w których też brano pod uwagę nawet osoby, które robiły dwadzieścia tysięcy kroków dziennie. I im więcej, tym to ryzyko zgonu cały czas spadało, natomiast najbardziej taki drastyczny spadek na osi, gdzie mamy, tak nam spada, spada to ryzyko i nagle jest bum, tak bardzo naprawdę istotnie spada ryzyko, potem ono się wypłaszcza, ale taki najbardziej prozdrowotny, umówmy się w ten sposób, prozdrowotny przedział to było dla osób poniżej sie-, sześćdziesiątego roku życia, czyli na przykład dla mnie, pewnie dla Was, też dla Was, dla części z Was, powyżej sześćdziesiąt, poniżej sześćdziesiątego roku życia to było między siedem a trzynaście tysięcy kroków. W tym przedziale obserwuje się najlepsze rezultaty. Natomiast dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, bo to też przeanalizowano, ten przedział wynosił od sześciu do dziesięciu tysięcy kroków. Czyli widzicie, osoby po sześćdziesiątym roku życia już też mogą troszeczkę zmniejszyć tą liczbę kroków w ciągu dnia, ale na przykład jeżeli chcecie, powiedzmy, zaangażować do spacerów swoich rodziców, dziadków, którzy na przykład w ogóle nie spacerują, to naprawdę nie musicie ich zachęcać do tego, że ma być dziesięć tysięcy kroków dziennie. Bo zobaczcie, te dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem kroków to jest naprawdę niska bariera wejścia. My podczas takiego jednego powerwalka robimy pewnie za dwa tysiące kroków, czyli to już jest prawie tyle, ile zmniejsza, będzie zmniejszać ryzyko śmierci z powodu chorób układu krążenia. Warto zacząć od naprawdę niewielkiej ilości, liczby kroków, naprawdę niewielkiej aktywności, bo dzięki temu też potwierdzamy się, utwierdzamy się w tym, że dajemy radę, tak, nie wrzucamy się od razu na głęboką wodę i stopniowo możemy rozwijać w sobie też tą motywację, rozwijać w sobie tą umiejętność, ten nawyk codziennego chodzenia, codziennej aktywności fizycznej, aż do momentu na przykład, jak dojdziecie do ze swoimi na przykład rodzicami, dziadkami do punktu, w którym umawiacie się, że powiedzmy spotkajmy się gdzieś po środku, wszyscy robimy razem powiedzmy dziewięć tysięcy kroków dziennie i dla nas jest to taka liczba, która będzie służyć i osobom powyżej sześćdziesiątego roku życia, i osobom poniżej sześćdziesiątego roku, e, roku życia. Również przeanalizowano, czy ta liczba kroków w kontekście ryzyka zgonu z powodu chorób układu krążenia różni się jakoś pomiędzy miejscami na świecie, tak, różnymi obszarami i nie, nie różniła się, czyli to oznacza, że tak naprawdę w każdej części świata, nieważne skąd jesteśmy, gdzie mieszkamy, ta liczba kroków powyżej dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem już działa dla nas prozdrowotnie. No i teraz obse-, zaobserwowano, że każde plus pięćset kroków od właśnie tego dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem, od tego cut-off point, zmniejszało ryzyko zgonu z powodu chorób układu krążenia o siedem procent. Ale ciekawym jest, że porównując do osób, porównując ten pułap dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem do około dziesięciu tysięcy, to ryzyko było już, uwaga, o siedemdziesiąt siedem procent mniejsze. Szok, nie? Natomiast można powiedzieć, że dobra, dziesięć tysięcy kroków, no na razie nie mam na to przestrzeni. Ale już porównując dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem do niecałych siedmiu tysięcy, tam bodajże było sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt jeden, to to ryzyko było prawie pięćdziesiąt procent mniejsze, dokładnie czterdzieści dziewięć procent mniejsze. Więc to też nie jest jakaś szalona liczba, te sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt jeden kroków. To nie jest tak, że musimy być, e, jakoś super wysportowani, super, mm, zawzięci, żeby wykonywać te sześć tysięcy kroków dziennie. Nie trzeba aż tyle robić tych kroków, żeby wspierać swoje zdrowie. Oczywiście im więcej, tym lepiej, tak? Robimy może nie tam, że wiecie, pięćdziesiąt tysięcy kroków dziennie, bo też nie chcemy wymęczyć tego organizmu. Ale jeżeli będziecie robić między osiem a dwanaście tysięcy kroków dziennie, co jest do zorganizowania, co jest do zrobienia, to naprawdę przyniesie Wam to bardzo, bardzo dobre rezultaty, głównie w kontekście wspierania pracy serca, tak? Znaczy głównie, no tutaj rozmawiamy o pracy serca, o zdrowiu serca, o zmniejszaniu ryzyka śmierci z powodu chorób układu krążenia, natomiast wiadomo, że to spacerowanie, w ogóle aktywność fizyczna w naturze, tak, obserwacja terenu przynosi bardzo, bardzo dużo pozytywnych rezultatów, ma szereg korzyści w całym ciele, tak, bo to jest i układ kostny, i mózg, praca układu nerwowego, nasz nastrój, naprawdę wpływa na ciało, wpływa na psychę, także to ciało w całości naprawdę jest, jest, e, wspierane. No ale nie byłabym, e, sobą, gdybym była kimś innym, <laughs> tak mówiąc, tak mi się rzuciło, ale w, jednak dusza dietetyka we mnie jest i teraz kilka słów na temat tego, W jaki sposób można wspierać zdrowie swojego serca właśnie poprzez odpowiednie odżywianie, e, oprócz aktywności fizycznej, oprócz tych, tej liczby kroków, którą warto byłoby wykonywać, te przynajmniej dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem, to naprawdę tak brzmi mało, że aż nieprawdopodobnie, tak? Pamiętajmy, że każde, nawet te pięćset kroków się liczy, każdy krok się liczy, żeby wspierać zdrowie swojego serca. No ale właśnie, jak możemy wspierać zdrowie swojego serca? Poprzez dietę, poprzez to, co kładziemy na talerzu, no bo to zdrowie naczyń krwionośnych właśnie tam się zaczyna oraz no, w nogach, czyli to, co robimy, czyli podczas spaceru. Więc co zrobić, żeby wspierać zdrowie swojego serca? Przede wszystkim wprowadzamy pokarmy o właściwościach przeciwzapalnych. Kolorowe warzywa i owoce jemy tęczę. Ma być naprawdę mnóstwo kolorów na talerzu. Możesz sobie założyć, że w głównych posiłkach masz zawsze dwa różne kolory warzyw. I tego się trzymaj. Nie musisz się zastanawiać nad konkretnymi produktami, co tutaj musi się znaleźć w tej diecie, tylko zwróć uwagę na to, aby to były dwa różne kolory warzyw. To jest pierwsza rzecz. Dieta musi mieć właściwości przeciwzapalne, musi być urozmaicona, musi być bogata w różne kolorowe warzywa i owoce, żeby właśnie dostarczać, dostarczać tych witamin, składników mineralnych i polifenoli o właściwościach przeciwzapalnych. Również co wprowadzamy? Wprowadzamy odpowiednią ilość białka, jeden, jeden i pół grama na kilogram masy ciała, tak aby zachować sytość na dłużej, bo podjadanie będzie niestety prowadzić nam do zwiększonego ryzyka insulinooporności, zaburzonej gospodarki węglowodanowej. Pamiętacie Powerwalka o oponce? No właśnie, podjadanie i jedzenie wysoko przetworzonych przekąsek, w ogóle wysoko przetworzonego jedzenia, pełnego cukru, tłuszczów trans, niestety też nie będzie wspierać dobrze naszego serca. Zatem ta dieta naprawdę musi być o właściwościach przeciwzapalnych. Jemy trzy cztery maksymalnie główne posiłki, tak aby przerwa pomiędzy posiłkami trwała przynajmniej trzy godziny. Oczywiście osoby, które mają jakieś problemy żołądkowe, na przykład wrzody i muszą jeść mniejszą, e, mniejsze porcje i większą liczbę posiłków w ciągu dnia, no to to jest jakby czasowe, tak? Czasowo się wprowadza taką dietę łatwostrawną, gdzie jest kilka posiłków, troszeczkę więcej niż tam trzy cztery, no ale potem wracamy jednak do takiego zwykłego, normalnego trybu, aby tych posiłków było nie więcej niż te właśnie cztery, tak? U osoby dorosłej de facto trzy posiłki wystarczą, nawet czasami niektórzy moi pacjenci też na przykład jedli dwa posiłki i funkcjonowali. I było wszystko, i było wszystko okej. Ale ważne jest, aby się nie przejadać, w posiłkach musi być białko, aby też zapewnić nam sytość. Co więcej, zwracamy uwagę, słuchajcie, na tłuszcz. I tutaj w szczególności jemy oliwę z oliwek, jemy ryby, awokado, orzechy, siemię lniane, pestki różnego rodzaju, pestki dyni jako źródło cynku, bardzo, bardzo ważne.
dla pracy całego, dla, dla pracy całego ciała. I teraz, czy pamiętacie Powerwalka na temat tego, jak dieta wpływa na libido? No właśnie, tam mówiłam o tym, że to, co będzie wpływać na libido, na sprawność seksualną, będzie mieć wpływ na zdrowie naczyń, na drożność naczyń krwionośnych, tak? Czyli to samo, co będzie wspierać naszą pracę serca. Jeżeli chcecie sobie jeszcze raz przypomnieć tego Powerwalka, to serdecznie do tego zapraszam. A tutaj tylko tak ku przypomnieniu. Podajemy na przykład buraki, które są źródłem tlenku azotu, który będzie rozszerzał naczynia krwionośne i zwiększał ten przepływ krwi, poprawiał przepływ krwi. Jemy na przykład migdały, które są źródłem L-argininy, które następnie sprzyja też produkcji tlenku azotu, który rozszerza te naczynia krwionośne. Jemy na przykład arbuza, który jest źródłem cytruliny i znowu przekłada się na tą sprawność naczyń krwionośnych. Jemy także źródła potasu, na przykład awokado, na przykład ziemniaczki. Hmm? Tak, też fajna sprawa. Nie za dużo, bo nie chcemy się gdzieś tam przejadać, ale wprowadzamy źródła potasu, pomidory, sok pomidorowy, po to, żeby też to serce miało, um, potas się wprowadza po to, żeby obniżać nadciśnienie tętnicze, po to, żeby ten przepływ krwi był zrównoważony i docierał w odpowiednim tempie, w odpowiednim czasie, w odpowiedni sposób właśnie do różnych narządów, w naszym przypadku dzisiaj, o czym mówimy, do serca. Właśnie, więc wprowadzamy sok pomidorowy, pomidory ogólnie, tak, wprowadzamy sobie awokado, wprowadzamy te ziemniaczki, żeby obniżać nadciśnienie tętnicze. Jeżeli chodzi o tłuszcze nasycone, to tutaj sprawa nie jest jeszcze taka jedno, znaczy jest jednoznaczna, że nadmiar nasyconych kwasów tłuszczowych i rzeczywiście nadmiar stężenia L D L we krwi jest związany z chorobami układu krążenia. I tutaj pewnie pojawią się komentarze, że tak, ale normy na cholesterol były zupełnie inne. No były zupełnie inne, bo też mieliśmy mniej wiedzy, teraz mamy wiedzy tej więcej i tutaj naprawdę nie ma co już dyskutować. My wiemy, że to jednak jest zwiększone ryzyko chorób układu krążenia. Nie jest to dla nas zdrowe. Zatem te nasze nasycone kwasy tłuszczowe, na przykład, które są w maśle, które są w mięsie, na przykład w jajkach, one są dla nas naprawdę ważne, bo to jest łatwostrawne w miarę źródło energii, jajka na przykład masło, tak? Te kwasy tłuszczowe, zwłaszcza te krótkołańcuchowe, to są mm, łatwo, łatwo przyswajalne, te nasy-, też na, na, nasycone, no ale umówmy się, jeżeli jest ich za dużo, nie chodzi o to, żeby jeść, powiedzmy, w ogóle totalnie je wyciąć z diety, jeżeli na przykład lubicie te produkty, jeżeli jesteście weganami, z, dlatego że z wyboru chcecie tak jeść, spoko, nie mam nic do tego, ale jeżeli na przykład ktoś wam powiedział, że musicie całkowicie wyciąć takie nasycone kwasy tłuszczowe z diety, no nie do końca, bo na przykład ja uważam, że szkoda rezygnować powiedzmy z jajek, które są bardzo dobrej jakości białkiem, tylko można je tak wkomponować w dietę, tę ilość nasyconych, nasyconych kwasów tłuszczowych, żeby jednak to wspierało nasze zdrowie, plus łącząc to też ze zwiększoną aktywnością fizyczną. Więc jemy sobie tłuszcze, takie jak przede wszystkim te nienasycone oliwa z oliwek, ryby, awokado, orzechy, pestki i ziarna, ale też wprowadzamy sobie inne źródła, takie jak na przykład jajka, możemy masło od czasu do czasu, nie to, że jemy codziennie powiedzmy pół kostki masła, no ale jeżeli naprawdę posmaruję sobie jedną kromkę pieczywa masłem, to nic się nie stanie. Zresztą ja więcej o jajkach i o nasyconych kwasach tłuszczowych będę mówić w przyszłym tygodniu, przed świętami wielkanocnymi akurat, gdzie powiem o tym i co nauka mówi o ilości, liczbie jajek, które można jeść w ciągu tygodnia, bo to też jest zawsze taki kontrowersyjny, ciekawy temat, to ile tych jajek można jeść, więc do tego tematu jeszcze wrócę. Także omówiłam warzywa i owoce kolorowe, tak, z owoców, zwłaszcza te jagodowe, truskawki, borówki, jagody, to jest wszystko to, co warto, to, co warto mm, wprowadzić. Białko w każdym posiłku, żeby zachować sytość, tłuszcze, zwłaszcza te nienasycone jedno, nienasycone z wielonienasyconych to kwasy omega trzy, w szczególności, które są w rybach bądź w suplementacji. No i teraz węglowodany, tak? Nie będę tutaj oryginalna, jeżeli powiem, że no ważne, aby ograniczać przede wszystkim te cukry proste, tak? Cukry, cukier, który jest dodawany do różnych jogurcików, tak? W różnych słodyczach. Przede wszystkim od tego zaczynamy. Odcinamy te pokarmy, które są wysoko przetworzone, mają potencjał prozapalny i są naprawdę skoncentrowanym źródłem cukru. Jeżeli jecie sobie owoce, które są źródłem cukrów prostych, no to zakładam, że nie jecie powiedzmy dwóch kilogramów jabłek naraz albo kilograma jabłek naraz, tylko raczej jest to w mniejszych porcjach, tak? Natomiast jeżeli jemy jakiegoś batonika, coś, co jest słodzone cukrem dosładzane, to ten, ta porcja jest o wiele bardziej skoncentrowana i łatwiej jest nam zjeść za dużo tego cukru, bo powinno go być maksymalnie cukrów prostych do dziesięciu procent energetyczności diety, a cukru takiego dodanego, czyli z cukiernicy, powinno być maksymalnie pięć procent, więc tutaj zwracam na to uwagę, aby korzystać głównie z naturalnych, naturalnych źródeł cukru. Więc to mamy. Omówiono też węglowodany. Tak, tutaj głównie zwracamy uwagę na produkty pełnoziarniste, na przykład na pieczywo żytnie na zakwasie, kasza gryczana, źródło magnezu fantastyczne. Zwracamy uwagę na przykład na te ziemniaczki, które mają potas, tak? Zwracamy uwagę na przykład na kaszę pęczak, który ma dużo błonnika pokarmowego. Zwracamy uwagę na płatki owsiane, otręby owsiane, które są źródłem beta-glukanów, które też będą nam regulować stężenie cholesterolu i, i no i bardzo ładnie wpływać na, czy też na gospodarkę węglowodanową, właśnie na to zdrowie układu, układu krążenia. Także e, podsumowując, moi drodzy, dbanie o zdrowie serca i zmniejszanie ryzyka zgonu z powodu chorób układu krążenia, czyli tej największej konsekwencji, niestety, znaczy niestety, niestety, nie wymaga naprawdę jakichś dużych poświęceń. Już zaobserwowano na podstawie metaanalizy, którą dzisiaj dla Was przybliżyłam, którą dzisiaj omówiłam. Link będzie zamieszczony w opisie do tego Powerwalka. Na podstawie metaanalizy wiemy, że zaobserwowano, że już dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem kroków będzie prowadzić wszystko, co jest powyżej, do zmniejszenia ryzyka zgonu z powodu chorób układu krążenia. To naprawdę nie są kolosalne ilości, takie zawrotne, których nie można wykonać w ciągu, w ciągu dnia. Dla osób poniżej sześćdziesiątego roku życia najwięcej korzyści przynoszą spacery pomiędzy, liczba kroków pomiędzy siedem a trzynaście tysięcy kroków. Dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia między sześć a dziesięć tysięcy kroków. I ważne, aby, że każde pięćset kroków się liczy, bo każde pięćset kroków powyżej tego pułapu dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem zmniejsza ryzyko zgonu z powodu chorób układu krążenia o siedem procent. Natomiast jeżeli chodzi o dietę, o odżywianie, zwracamy uwagę na to, aby dieta była o potencjale przeciwzapalnym, aby była kolorowa, było tam dużo warzyw, dużo zielonolistnych na przykład, tak, dużo warzyw, owoców, dwa kolory warzyw w różnych, w głównych posiłkach. Zwracamy uwagę na podaż białka, by zapobiegać przejadaniu się, utrzymywać sytość, na podaż tłuszczu odpowiednie, odpowiedniego, czyli głównie jednonienasycone, z wielonienasyconych to omega trzy. Zmniejszamy udział nasyconych kwasów tłuszczowych w diecie. Z węglowodanów korzystamy głównie z tych, które mają większą zawartość błonnika pokarmowego, czyli z tych nieprzetworzonych bardziej, na przykład kasza gryczana, na przykład kasza pęczak, na przykład, a jeżeli chcemy obniżać ciśnienie tętnicze, to wprowadzamy źródła potasu, na przykład awokado, ziemniaczki czy sok pomidorowy. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy spacer, za dzisiejszego power walka. Ja już, e, e, idę sobie, wracam. <laughs> Właśnie widzicie, jakie piękne to jest otoczenie, naprawdę bardzo ładny jest ten wąwóz. Dawno tutaj nie byłam, cieszę się, że właśnie dzisiaj przyszłam tutaj na tego power walka, żeby Wam pokazać trochę tego, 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 tego ładnego otoczenia. Trzymam za Was kciuki, jeżeli chodzi o wprowadzenie nawyku regularnego spacowa-, spacerowania i zwiększania liczby kroków w ciągu dnia. I jestem ciekawa, kto z Was był zaskoczony, jak niewiele trzeba, aby wspierać pracę swojego serca. No i cóż, sprawdzę, kto był najbliżej tej wartości i wymienię go w kolejnym Power Walku. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj i dobrego dnia. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.
Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym Power Walk jest Multilife, Twój asystent zdrowia i rozwoju od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był Power Walk, Twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.